Smutno mi, Boże. Nie lubię 1 września. Nie lubię najsmutniejszych z polskich rocznic. W świętowaniu 1 sierpnia czcimy przecież nie tylko bohaterstwo naszych matek, naszych ojców, naszych dziadków i babek, oddajemy szacunek ich nadziei. W rocznicę rozpoczęcia Fall Weiss, białego wariantu, jak nazwał swoją operację specjalną Hitler, trudno znaleźć jakąkolwiek nadzieję. Przegraliśmy kampanię, przegraliśmy na 50 lat ojczyznę. Dlatego osobiście, jeśli już miałbym obchodzić ten dzień, to nie na Westerplatte czy w Wieluniu, ale w Gliwicach, Abbeville, no i gdyby się udało, w Moskwie. Po raz 86 bowiem wypada przypominać o elementach składowych tamtej tragedii. Prowokacji, spisku i zdradzie. Lotnicy z Luftwaffe czy artylerzyści z pancernika Schleswig-Holstein wykonywali przecież tylko swoje rozkazy i pewnie za jakiś czas, na przykład setną rocznicę, jakaś następczyni pani Dulkiewicz zrobi w Gdańsku sesję poświęconą niedolom tamtych kombatantów, którzy przeżywali stres i frustrację z powodu tego, co robili. A może nawet okaże się, że nie robili. Może stareńki przewodniczący Towarzystwa Przyjaźni Polsko-Niemieckiej, emerytowany historyk Donaldinho, podpisze się pod neohistorią uzgodnioną przez wszystkie kraje Unii Europejskiej, wedle której to historii agresji winni byli Polacy, a sąsiedzi z Zachodu przeprowadzili jedynie specjalną operację pokojową mającą zabezpieczyć Europę przed bolszewią i doprowadzić do zjednoczenia Starego Kontynentu przez spadkobierców Karola Wielkiego. No to oczywiście pesymistyczna wersja przyszłości. W optymistycznej o Unii wspominać się będzie wstydliwie, jako dawnym FWPG, a najgorszy premier w naszych dziejach znajdzie swoje miejsce w kąciku narodowej hańby albo innym miejscu skutecznego odosobnienia. A skoro o winowajcach mowa, w Dniu Pamięci nie wolno zapominać, że do wrześniowej tragedii by nie doszło, gdyby nie podpisany na Kremlu pakt Ribbentrop-Mołotow. Rosyjska propaganda wie, co robi, utrzymując, że druga wojna światowa zaczęła się dopiero w czerwcu 1941 roku agresją na miłujący pokój Związek Radziecki.
Proszę się nie uśmiechać. Proszę się nie uśmiechać. Ta walka pochłonęła przecież miliony ofiar w postaci tych poległych w trakcie rozkułaczania, wielkiego głodu, intensywnej industrializacji połączonej z wielką czystką. Ale wszystko to miało ostatecznie jeden cel: stworzenie najpotężniejszego pokojowego mocarstwa wszechczasów. Wspomniałem o Abbeville. Między 11 a 13 września grupka łotrów i głupców, Daladier, Chamberlain, a nade wszystko głównodowodzący Maurice Gamelin na konferencji postanowili, jeśli odrzucimy górnolotne frazesy, zostawić Polskę samej sobie, oddając ją na łup super zbrodniarzy. Skąd ta liczba mnoga zbrodniarzy? No bo bez decyzji zawartych w Abbeville Stalin nie odważyłby się na realizację sojuszniczych zobowiązań i nie przekroczył 17 września granicy Polski. A przecież alianci mieli inne opcje. Od 10 dni byli w stanie wojny z Niemcami. Od 3 prowadzili ograniczone działania bojowe. Były też plany zaatakowania linii Zygfryda, bombardowania niemieckich miast, wreszcie przerzucenia sił spadochronowych do Polski. To wszystko mogło doprowadzić do wyhamowania ofensywy niemieckiej. Niczego takiego nie zrobiono. Rosjanie więc mogli bezkarnie wbić nóż nam w plecy. A żaden ze sprawców nie zapłacił za swoje czyny. Co prawda Gamelin i Daladier zostali zdymisjonowani, a nawet, i to jest bardzo zabawne, stanęli przed sądem w miejscowości Riom, ale zostali tam postawieni przez beneficjentów ich zdrady, rząd Vichy. Później wywiezieni do Niemiec, jakoś spokojnie przeżyli w Dachau i Buchenwaldzie, pomimo ponurej nazwy tych miejscowości. A Daladier był w Czwartej Republice wielokrotnym deputowanym i senatorem, a jeszcze dłużej przywódcą francuskiej lewicy. Co do Chamberlaina, którego uważam za jednego z gorszych winowajców, bo to jego polityka czarowania ministra Józefa Becka i udzielone Polsce gwarancje bez pokrycia doprowadziły do słynnej mowy sejmowej i zerwania wszelkich szans na pokojowe dogadanie się z Niemcami, a przynajmniej odroczenie wojny. No cóż, w maju roku 1940 po inwazji niemieckiej na zachodzie okazało się, czym kończy się strategia, by nie umierać za Gdańsk. I Chamberlain został odsunięty przez Churchilla, a pół roku później upomniała się o niego opatrzność.
I tych lekcji 1939 roku nie wolno zapomnieć. Nawet jeśli przy okazji będziemy musieli wytknąć błędy polskie wypominane naszym generałom przez profesora Wieczorkiewicza. Jednak we wrześniu, mimo tych błędów, nie dałby rady nawet Aleksander Macedoński pospołu z Napoleonem. Pamiętać też trzeba o propagandzie. Co prawda prowokacja gliwicka była nędzna, szyta grubymi nićmi, ale nie można wykluczyć, że jacyś późni wnukowie Sturmbannführera Alfreda Naujocka powoływać się będą na agresywne działania Polaków. No, pojawią się też dowody na dyskryminację w II Rzeczpospolitej mniejszości narodowych z prześladowaniem Żydów włącznie, którym kres mogła położyć tylko interwencja z zewnątrz. Niemożliwe? Śmieszne? Nie tak bardzo. Posępny 1 września poprzedza radosne święto porozumienia, triumfu wolnych Polaków nad narzuconą im władzą, dzień, który zapoczątkował rozkład imperium zła. Teoretycznie powinno być to święto ponad podziałami. Ale propaganda. W myśl hasła profanacja jest dobra na wszystko, tak zwani obywatele RP sprofanowali właśnie historyczne wejście do Stoczni Gdańskiej, czyli mówiąc obrazowo, napluli do kolebki. Co więcej, ich rzecznik posługuje się pokrętną argumentacją, która mogłaby zadziwić nawet mistrza Goebbelsa, że profanowano narodowe świętości tylko po to, aby ich bronić. W czyn tę ideę wprowadza wiele autorytetów, w tym również piszący pompatycznie o dziedzictwie Solidarności Bogusław Wołoszański, agent służb PRL-owskich, kontakt operacyjny BEN oraz Rewo. Tylko tak dalej, tylko tak dalej. A swoją drogą, jeżeli najlepiej służy się umiłowanym wartościom poprzez ich profanowanie, no to do dzieła silni razem obywatele RP. Rzucajcie jajami w Tuska, przyklejajcie się gutaprenem do wolnych sądów, wyślijcie konstytucję do miejskich toalet, a Unię Europejską do diabła. Może uda się wam zasłużyć na miano ostatniego pokolenia szkodników. Chętnie pożegnam was moją najstarszą fraszką jeszcze z początków liceum. Przez wiele lat funkcjonującą jako dzieło anonimowe. Obawiałem się wtedy, że imperium zła może wygrać nawet z samym Stwórcą. Napisałem więc: smutno mi Boże, a Bóg mnie toże. Ale pomyliłem się. Nie wygrali.
A teraz zupełnie zmieniamy konwencję na wiersz i inne epoki. Wiersz zatytułowany Syndrom Magellana. Statek nazywał się Wiktoria. Najmniejszy z całej floty był. Podróżowała nim historia i całe mnóstwo sprzecznych sił. Magellan wierzył, świat opłynie, tak dopomoże Jezu Chryst. Nie wiedział tylko, że sam zginie u brzegu jednej z rajskich wysp. Zdezerteruje San Antonio, trzy statki pójdą też na dno. Niezwykło będzie zaś ironią, że stery przejmie byle kto. Intrygant, zdrajca duszy małej, postury nikłej oraz mdłej, to on zostanie admirałem, gdy w kraju swój zakończy rejs. Historia nie jest sprawiedliwa, kiedy zaprasza nas na bal. Bohater często w niej przegrywa. Szubrawiec sukces ma i szmal. A teraz, kochani, kochani, Hejt Park, który poza jakimiś takimi no, bardzo miłymi słowami, których nie cytuję, bo się wstydzę, wypełniły odpowiedzi na propozycję programu Goły lis na koniu, Skurdej szatan na głowie. Barbara, popieram z całą stanowczością pański wniosek o dotację z KPO. Wreszcie będzie pożytek z tego dla wszystkich. Odkrycie Teresy. Podobno koledzy z PSL zasponsorowali czołg swemu koledze. Jeszcze go odbalowali i jest on na chodzie. Przy okazji ta Kurdej to dawno powinna odpowiedzieć za ubliżanie, bo Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy. Wiatrak na to krótko. Kurde, jeśli jest szatan, to jest i Bóg. Tu cenna uwaga Jerzego. Lis ochoczo zapali jedną świeczkę szatanowi, a Kurdej dwie. Piotr, dziś uświadomiłem sobie, że dzięki polskim wyborcom staliśmy się ofiarą eksperymentu mającego na celu zrobienie z naszego państwa kompletnego absurdu i chyba już tak się stało. Chociaż jeszcze nie do końca zdajemy sobie z tego sprawę. Marcin, bonżurek z jajem krokodyla. A ja mam pomysł na mamonę z KPO. Wzorem sławnego konkursu zegarów w ZSRR, gdzie Grand Prix przypadło ongiś zegarowi z kukułką, która o równej godzinie wyskakiwała z zegara i hukała Lenin, Lenin. Zgłaszam projekt podobnego zegara, tyle że z wyskakującym Tuskiem skrzeczącym Guten Tag, Guten Tag, Guten Tag. A Janusz melduje. Właśnie w części powiatu łęczyńskiego zgasło światło. Chyba wiatraki i panele namieliły za dużo energii i coś się zapchało.
Dorota P. Dziś sztuką może być wszystko. Od niewidzialnej rzeźby do gołej Szczepkowskiej na scenie. Niestety widzialnej. A ludzie kultury też wiedzą, jak w państwowy system rurek wkręcić swój prywatny kurek. Janta dostała kasę na sztukę Pan Ho Ho, która od kilku lat już jest u niej na afiszu. Ale ma zasługi u władzy, no więc. A pan, panie Marcinie, nie ma, więc zero szans. Ale to jest cenniejsze niż te srebrniki z Unii. Dziękuję. Robert, te pieniądze z KPO przypominają mi zbieranie datków na pomoc mieszkańcom Afryki. Pieniądze zebrano, wysłano, no i jakiś kacyk afrykański wybudował sobie pałac ze złota, a poddani nadal żyją w biedzie. Sowa cytuje fraszkę o sytuacji w koalicji. Zapylała raz pszczółka jakiegoś badyla. Wtem czuje, że od tyłu też ją ktoś zapyla. Patrzy się, a to truteń, niejaki Zenobi. Morał. Rób dobrze innym, tobie też ktoś zrobi. Pachnie mi to Andrzejem Waligórskim. Stare, ale jare. Marek tymczasem recenzuje mój krajowy program nadbudowy. Nic z tego nie będzie, ponieważ sam skrót KPN odrzuca jak diabeł od święconej wody decydujących o przyznawaniu pieniędzy. Fakt. Zenek. Byłoby to wszystko śmieszne, gdyby nie było przerażające, bo my i nasze dzieci będziemy to spłacać. No i w tym przypadku już nie jest o śmiechu. Dobra rada Mioi. Panie Marcinie, sugeruję przebrać się w sukienkę, nałożyć kabaretki i wysoki obcas i pójść do Ministerstwa Kultury po dofinansowanie. Na pewno się uda. Jeszcze kilka zdjęć wysłać do pudelków, pomponików, Vivy, a słupki słuchalności i popularności natychmiast wystrzelą. No bo tak to się teraz robi. Jest i hejt. I to w wykonaniu obywatela Piotra. Nie piszę pana, żeby przypadkiem go nie obrazić. Cytuję. Dziękuję, towarzyszu Wolski, za dowcipy na poziomie gomułkowskim. Czuję się w pana obecności jak w skansenie komuny. Tak trzymać. Niech żyje PRL bis prezesa Kłamczyńskiego. Dziękuję panu serdecznie i współczuję, bo widać, że coś was bardzo boli.
Na zakończenie konstatacja Kingi. Szajba coraz bardziej odbija rządzącym i tym wokół nich, a różne celebrytki biją swoją pianę na tym zbiorowym szaleństwie. Ponoć Sławetna Ursula wspomoże Tuska na granicy. Tylko czy mu to w czymś pomoże? No ja, pani Kingo, dziś z Ursulą von der Leyen bym wyjątkowo uważał i się nie śmiał. Ruskie wyłączyli elektronikę na lotnisku w Płowdiw w Bułgarii, gdzie miała lecieć. No i piloci musieli lądować na ślepo. Ale udało się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.